Co jest?
Czy mógłbyś ściszyć muzykę?
Czego?
Możesz ściszyć muzykę? Nic nie słyszę.
Jak to nic nie słyszysz?
Słuchaj, od 2 godzin próbuję oglądać w spokoju telewizję. Albo wyłączysz to dzikie walenie, albo dzwonię na policję.
A dzwoń se, ty, co mnie to obchodzi? Jest przed 10, więc pal stąd gumę, dziadek.
Dobra, sam wyłączę tę pieprzoną wieżę.
Moment, chwilunia, co jest grane Ta, był, wszystko gra.
Telefonu?
Wiesz co, masz wypasiony kwadrat, kiedy robisz jakąś imprezę? Różku, nie zapędziłeś się? Wypierdalaj stąd.
Jacka, dzwoń na policję!
Tak, tylko pogadaj se. O, siemasz wariat. Co tam?
Spoko. Był już od luzik, niedługo. Mam nadzieję, że muza nie wyła tak cały czas.
Nie no, co ty.
Dobra, to nara. Jeszcze raz dziękuwa.
Dzień dobry.
Dzień dobry.